Takiego filmu na kanale Rage'a na YouTubie z pewnością jeszcze nie widzieliście. Rano miały być klenie, jazie, jednak było zupełnie inaczej. Zobaczcie sami. Cześć, z tej strony Staszek. Mamy maj. Nie będę podążał za innymi osobami łowiącymi szczupaki. Ja będę dalej próbował łowić jazie i inne ryby na mojej ulubionej wiosennej rzeczce. Myślę, że mamy szansę złowić tutaj fajnego jazia. Są tutaj również klenie, szczupaki, fajne okonie, także myślę, że będzie się coś działo. Jazia widzę. Ja pier... Kurde, przepływał ładny. Przy łowieniu na takich małych rzeczkach kluczowe jest, żeby nie płoszyć sobie ryb. Trzeba bardzo uważać, żeby nie deptać po patykach, po jakichś śmieciach, nie, nie, nie deptać, nie szeleścić. To jest w łowieniu na małych rzekach kluczowe. Bo jeżeli mamy nawet bardzo dobre przynęty, bardzo dobrze łowimy, ale nie potrafimy dobrze wejść na stanowisko i spłoszymy sobie ryby, no to niestety nie mamy czego tam szukać. Takie ryby jak jazie i klenie są bardzo płochliwe. Można powiedzieć, że tak jakby miały więcej niż parę oczu. Każde drganie, które jest inne niż naturalne, od razu je płoszy.
Już od początku naszego wyjścia jaziowego było widać, że ciężko będzie złowić klenia, jak i jazia. W ogóle te ryby nie były aktywne, jednak szczupaki się pokazywały. No to dało mi sygnał, że powinniśmy się skupić na, na innym gatunku w dniu dzisiejszym. Jest! Mamy chyba szczupaczka. Nie jest jakiś super wielki, ale na początek nie najgorsza rybka. Taki nie za duży. Wracaj do wody. Pół dnia dzisiaj spędziliśmy nad rzeką w poszukiwaniu jazi. Jednak nie były one aktywne i to spowodowało, że zdecydowałem się na zmianę łowiska. Na rzece niestety dzisiaj nie udało nam się na razie złowić nic konkretnego. Jeden szczupak na początku tylko się trafił. Dlatego zmienimy miejsce. Spróbujemy na zbiorniku coś ciekawego złowić. Może się jakąś rybkę fajną uda tam wyhaczyć.
Now allow me to reintroduce myself. They call me J O N to the easy E N. Huh. Know that we undefeated. Y'all are beneath them speechless trying to air a grievance. But his lines are overhead. Better check the air for clearance. Call the tower. This is ours. Clear the heat, the air apparent. Uh-huh. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is forever. Huh. All the ties have been severed. I'm raising the bar. You could go ahead and measure.
No, przyjechaliśmy na drugie łowisko, znajdujące się nieopodal. To jest właśnie bardzo fajne w wiosennym łowieniu, że możemy próbować łowić różne gatunki ryb, zarówno na rzekach, jak i na zbiornikach zaporowych. Teraz założyłem takiego niewielkiego, bo to nie jest duży rozmiar jak na progruba. Może jakiegoś szczupaczka uda się złowić albo jakąś inną większą rybę. Zobaczymy. Założeniem dzisiejszego nagrania było złowienie kleni i jazi. Jednak to inna ryba chciałaby być głównym bohaterem dzisiejszego filmu. Już na samym początku, dosłownie, nie wiem, drugim, trzecim rzucie złowiłem szczupaka takiego około pięćdziesięciu centymetrów, a to był dopiero początek.
Got something to say to me, say, you know Been waiting so patiently.
Pomimo tego, że chciałbym już łowić większą rybę w tym momencie, nie zmieniłem, nie zmieniałem kija na...
This is my legacy. Y'all don't believe me, then wait. Basically, I have been running things. You could just go on and take a seat. Yeah. Love when they hated me, put that on everything, not on my level.
Jest ryba.
You can't be the enemy. This is the planet. We showing them anyway. Hit up the lawyers and give them the N D A. This is the brand new. This is the brand new. Nothing you can do. Nothing you can do. And there ain't no thing that you'll be taking from me. Man, I came from nothing, made it something. Name is buzzing. Call me Ryan Gosling. Hey, gon' know that they gonna love me more when I'm gone and retire the throne. The kind of things that I'm on, gonna be feeling like a god because this is forever.
Jest szczupaczek na, na progruba.
Uh-huh. And there will be no surrender.
Proszę, piękny zażar. Fajny szczupaczek na progruba. Niezbyt duży, ale waleczny. Na light spina Terminatora. Fajna zabawa. Przynęta ProGrub. Wypuszczamy do wody. Wypuściłem rybkę. Niestety odwdzięczyła mi się w dziwny sposób, ale jest ok. Co, próbujemy następnego. <laughs> Ja gadam, a tu bum. <laughs> Fajne było, nie? Jak się okazało, nie tylko szczupaki chciały wystąpić w naszym filmie. Na przynętę typowo szczupakową, prowadzoną w takim szczupakowym stylu na progruba, przywalił przepiękny przyłów. U, to chyba nie będzie zła ryba, powiem ci. S- sandacz. Tak. Piękny sandacz na progruba.
Takie wiosenne łowienie to my lubimy. W życiu bym się go tu nie spodziewał. Piękna rybka. Ten piękny sandacz to jest oczywiście przyłów. Wziął nam na szczupakową przynętę. Oczywiście rybki w okresie ochronnym wypuszczamy, jak i wszystkie inne rybki, żeby w naszych łowiskach było ich coraz więcej. W znakomitej kondycji. Po tym przyłowie od razu wiedziałem, że ten dzień należy do Progruba. Jest. No i co teraz? O, wypluł. No, popłynął. To nic, złowimy jeszcze na niejednego. Spokojnie. Po tym, co się wydarzyło, byłem już mega podjarany tym dzisiejszym dniem. Jednak to, co się wydarzyło później, to już przechodzi wszelkie oczekiwania. Postanowiłem y, zmienić nieco miejscówkę. Przedzierałem się przez y, strome skarpy, żeby tam dotrzeć. Jednak opłacało się.
Piękny okoń. Na progruba, w życiu bym się nie spodziewał. No ale... No brak mi słów, niesamowita ryba, przepiękna. czterdzieści centymetrów okoń, a już mieliśmy rezygnować. Wypuszczajmy okazy, to będą jeszcze cieszyły kolejnych wędkarzy. Coś pięknego. Takiego okonia się nie spodziewałem i to jeszcze na taką przynętę. To było coś niesamowitego. Kiedy wypuściłem okonia, dosłownie trzy rzuty później miałem kolejną rybę. Był to nieduży szczupak. Także to już wiemy, co to było. A tam, no to tak ci mówię, pierwszy opad był i też było tak. Je... Widziałeś? Jest. Jest. Powtórzył. Jest kolejny. Oczywiście na progruba, przynętę dnia. Wypinamy. Wypuszczamy. Szybko wypuściłem szczupaka. Postanowiłem oddać jeszcze kilka rzutów, bo szkoda mi było już wracać do domu. No i przywalił piękny smok.
Proszę Państwa, <laughs> kolejny pike. Kolejna rybka. Złowiona oczywiście na ProGruba, Fox Rage. Pożarta do samego, do samego gardła. No taki już fajnie dał popalić. Na delikatnym kijku to naprawdę była super zabawa. Czas go odczepić i wypuścić do wody. Piękny. Ty, no ten to jest piękny. Wypuszczamy tą piękną rybkę do wody, niech rośnie dalej. Ale boli. Na tym szczupaku zakończyliśmy łowienie. Przynętą dnia okazał się niezawodny ProGrub. Była to naprawdę fantastyczna przynęta w dniu dzisiejszym. Ta przynęta to do gabloty powinna iść. Tyle ona już ryb <laughs> złowiła. Tak jak wcześniej wspominałem, piękne w wiosennym łowieniu jest to, że możemy się spodziewać naprawdę wielu gatunków. W dniu dzisiejszym jeszcze, co najśmieszniejsze, na jedną przynętę. Naprawdę dała mi wiele radości w dniu dzisiejszym. Na zakończenie chciałem Wam powiedzieć, żebyście subskrybowali nasz kanał na YouTubie. Do zobaczenia w następnych filmach. Pozdro!